Ha! Hej, panno! Świetnie wyglądam, czekając na zielone światło. Postawisz mi obiad? Światło, zmieniaj się! Ho! Nie każ jej czekać!
Proszę natychmiast zejść z jezdni.
Dziękuję panom. Ludzie łażą po ulicy jak krowy po wsi.
Mandat wynosi sto dolarów. Albo zapłacisz mandat, albo spędzisz sobotę w szkółce ruchu drogowego.
W szkółce ruchu. Hmm.
Pewnie będzie fajnie i tyle możliwości do wyboru. Stojąca szkółka ruchu.
Tak jest, chłopaki, stać mi bez ruchu!
Szkółka ruchu, karmnik dla ptaków.
Tak jest, chłopaki, zanieść mi te deski na trzecie piętro, migiem!
Komedia muzyczna?
I pamiętaj, piesi mają pierwszeństwo.